Naszego ślubowania. Do ślubowania. My, absolwenci Miejskiej Szkoły Podstawowej numer jeden w Piekarach Śląskich, naszej ojczyźnie i Tobie szkoło.
Ślubujemy!
Zdobytą wiedzę, umiejętności i sprawności jak najlepiej wykorzystać w dalszym swym życiu.
Ślubujemy!
Zawsze pracować sumiennie, czynnie współuczestniczyć w życiu społecznym, kulturalnym kraju.
Ślubujemy!
W dalszym życiu wysoko nieść zaszczytne miano wychowanka Miejskiej Szkoły Podstawowej numer jeden w Piekarach Śląskich.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu klasy spocznij.
A teraz serdecznie zapraszamy na program artystyczny. Ten program wraz z ciepłymi słowami w podzięce za dar najpiękniejszy, za wiedzę i serce całej Radzie Pedagogicznej, dyrekcji, rodzicom, gościom dedykujemy. My, szóstoklasiści, rocznik dwa tysiące dwunasty.
Dziś nadszedł czas wspomnień i refleksji. Posłuchajcie.
Ławko szkolna. Codziennie rano tu siadałam przez szereg długich, długich dni. Często po lekcjach zostawałam, by wyryć imię drogie mi. I choć zmieniały się imiona i kleks za kleksem brudził blat, byłaś mi tarczą i ochroną, ma przyjaciółko szkolnych lat. Ławko szkolna, ławko stara, niewygodna i niemodna, moje troski i zmartwienia dziś ci mówią do widzenia.
Jeśli mowa o sprawach radosnych, do których się tęskni, na które się czeka, to chyba każdy przyzna mi rację, że szczególną satysfakcję sprawiają mu wakacje. Coś, co cieszy na ogół każdego człowieka.
Kiedy coś się w życiu zmienia, kiedy coś się w życiu kończy, zerknij wtedy znów za siebie, popatrz, co cię jeszcze łączy z miłą budą, z zacnym gronem i z przyjaciół grupą wielką. Powspominaj sobie nieco, masz okazję na to wszelką. Pragnę słów skierować kilka do zebranych tutaj gości, prezentując bukiet kwiatów, których można nam zazdrościć. Kompozycja barwna wielce, o belferskim zabarwieniu, gdzie splatają się imiona w przedmiotowym barw odcieniu.
Czy jeszcze pamiętasz barwny elementarz? Tu a z Alą, a tam Ola idzie do przedszkola. Czy jeszcze pamiętasz barwny elementarz? Murzynek koleżka gdzieś w Afryce mieszka. Zmieniły się czasy i w gaju palmowym Bambo kończy kurs komputerowy. Naszych młodszych kolegów, którym dzisiaj ustąpiliśmy zaszczytnego miejsca najstarszych klas w szkole, przestrzegamy przed złym zachowaniem i brakiem systematyczności. Walczcie z tym, nie zawsze się to udaje, ale przynajmniej próbujcie. Przekazujemy Wam opiekę nad młodszymi klasami, postarajcie się żyć ze wszystkimi w zgodzie i przyjaźni.
Dziękujemy paniom wychowania przedszkolnego za to, że nauczyły nas bezboleśnie wyjść ze świata dziecięcych lat beztroski w świat szkolnych obowiązków.
Serdecznie i z rozrzewnieniem będziemy pamiętać o paniach, które pomagały nam stawiać pierwsze niezdarne litery, wprowadziły w czarodziejski świat książek. Były wspaniałymi przewodnikami w początkach naszej edukacji szkolnej.
Dziękujemy również pani od historii, która nie tylko ciekawie opowiadała o dawnych wiekach, ale i wychowała nas w duchu dawnych przodków.
Dziękujemy również pani od języka polskiego, która tak pięknie mówiła o poezji. Poezja jest to noc księżycowa, wielkie uspokojenie, kiedy poziomki słodkie są w parowach i słodsze cienie.
Z wdzięcznością będziemy pamiętać o pani od przyrody, która z takim zapałem uczyła ją kochać. O cóż jest piękniejszego niż wysokie drzewa w brązie zachodu, kute wieczornym promieniem, nad wodą, co się pawich barw blaskiem rozlewa, pogłębiona odbitych konarów sklepieniem.
Pragniemy również okazać wdzięczność dla pani od matematyki, która powołując się na słowa Euklidesa, w naukach ścisłych nie ma drogi specjalnie dla królów, pomogła nam przejść przez nieodganione ułamki liczby wymiernej i tajemnicze procenty.
Chylimy również czoła przed tymi, którzy wprowadzili nas w świat sztuki. Były to panie, które uczyły nas plastyki, muzyki, techniki. Dzięki nim widzimy i czujemy piękno wokół naszych zwykłych rzeczy.
Pragniemy również złożyć podziękowania paniom od języka angielskiego. To dzięki nim będziemy mogli porozumiewać się na całym świecie, a najpewniej czuć się w Unii Europejskiej.
Dziękujemy nauczycielom od wychowania fizycznego, dzięki którym z taką radością ćwiczyliśmy nasze wątłe mięśnie.
Składamy również wyrazy wdzięczności pani od informatyki. To ona pokazała nam, czym się różni mysz polna od myszy komputerowej, okno budynku od okna programu.
Gorące podziękowania składamy paniom katechetkom za to, że obok wiedzy wchłaniały nam miłość do siebie i bliźniego.
Pamiętamy również o naszych rodzicach, a szczególnie o mamach, które uczyły nas stawiać pierwsze kroki, wypowiadać pierwsze słowa.
Wychodząc z założenia, że słuchanie co roku tych samych, choćby najładniejszych wierszy może stać się nudne, nasze klasy postanowiły zaprezentować program na wesoło. Będzie nam niezwykle miło, jeśli uda się nam wywołać uśmiech na twarzach słuchaczy.
Powszechnie wiadomo, że matematyka jest jednym z trudniejszych przedmiotów szkolnych, a pamięciowe opanowanie tabliczki mnożenia to nie lada problem dla wielu uczniów. Mimo to wszyscy matematycy wymagają jej dokładnej znajomości. Najgorszy okres ucisku przypada na klasy drugie, bo panie od matematyki dusi z tabliczki mnożenia, a katecheta ze znajomości katechizmu. Aby ulżyć doli naszych młodszych kolegów, wymyśliliśmy nową tabliczkę mnożenia, którą eksperymentalnie sprawdziliśmy w naszej klasie. Mamy wyniki nadzwyczajne. Proszę tylko posłuchać. pięć razy dwa? trzy razy dwa?
Niewiele.
zero razy zero?
Nic.
dwa razy jeden? osiem razy osiem?
Dużo.
dwa razy jeden?
Mało.
Wspaniale, wspaniale. Jestem zachwycony waszą znajomością nowej tabliczki. Polecamy ją wszystkim.
Uczniowski zespół powołany do opracowania nowych programów z języka polskiego w ramach reformy oświatowej proponuje od następnego roku szkolnego nowe nazewnictwo w odmianie rzeczowników przez
To co?
Rozbijacz.
Kogo kiedy?
Podpowiadacz. Komu co? Wykrętnik.
W czym?
Ściągacz.
Kiedy, od kogo?
Gadulec.
O kim, o czym?
Ziewacz.
O.
Uczniowski zespół powołany do opracowania nowych programów z języka polskiego w ramach reformy oświatowej proponuje od następnego roku szkolnego nowe znaczenie alfabetu.
A jak ananas, dawniej nazwa owocu, współcześnie osoba, która urozmaica szare życie klasy, płatem snów dyrektora szkoły.
B jak bałwan, rodzaj komplementu, którym nauczyciel może obdarzyć ucznia nie, nie tylko w okresie zimowym.
C jak ciało pedagogiczne. Grupa poważnych osób zwanych potocznie nauczycielami. Ich celem życiowym jest walka z wiatrakami, czyli edukacja wychowanków.
D jak dyrektor, wykonawca władzy absolutnej, szef całej budy, osoba, przed którą czuje się respekt, właściciel najładniej urządzonego lokum w szkole.
E jak energia, potocznie power, najbardziej widoczna podczas przerw lekcyjnych. Jej wymiernymi oznakami są sińce pod oczami i zwichnięte nogi w kostce.
F jak fanaberia, szeroki wachlarz metod pedagogicznych stosowany przez Belfry, zjawisko, którego nie potrafią zrozumieć uczniowie.
G jak gimnazjum, trzyletnie więzienie dla nastolatków zakończone małą maturą, miejsce walki o uzyskanie wstępu do liceum, najmniej atrakcyjna forma spędzania czasu.
H jak hobby, słowo ponadczasowe. Kiedyś określano nim proces zbierania zużytych znaczków pocztowych lub pudełek po zapałkach. Obecnie oznacza czas spędzony z komputerem.
I jak imbecyl, inaczej antytalent, osoba sprawna intelektualnie inaczej, pracuje nad całością oceny klasy.
J jak jazgot, przerywnik przerwy lekcyjnej, mieszanka przeróżnych dźwięków, miły pogłos dla ucha ucznia.
K jak korepetycje, znienawidzony przez uczniów sposób przyswajania wiedzy, pożeracz pieniędzy dla rodzica.
L jak lektury, wymagają opanowania umiejętności czytania w podstawowym stopniu. Grube tomy nudnych książek, które uczeń musi przeczytać. Typowy przerost formy nad treścią.
L jak łacina, ulubiony środek komunikacji wśród uczniów. Doskonałe rezultaty w nauce tego języka przynoszą ćwiczenia już od dzieciństwa.
M jak miłość, cudowna odskocznia od obowiązków szkolnych, stan emocjonalnego zauroczenia, najczęściej płcią przeciwną, okres wzmożonej dbałości o swój wygląd.
N jak nauczyciel, męczy dusza człowiek, który lubi dużo mówić, sprawca uczniowskich stresów, użytkownik długopisa z czerwonym wkładem.
O jak ocena, wskaźnik wiedzy ucznia, obiekt znacznych zainteresowań rodziców, przyczyna kradzieży dzienników klasowych.
P jak przyjaciel, fajny gostek, osoba, która zawsze chodzi z tobą na wagary. W szkolnej stołówce zjada znienawidzoną przez ciebie zupę. Kasa pożyczkowa w razie finansowego dołka.
R jak rok szkolny, okres niewoli ucznia, temat tabu w czasie wakacyjnym.
S jak samorząd, szkolny parlament, grupa ludzi, która walczy ze szkolnymi stereotypami.
T jak test, słowo klucz. Wśród większości uczniów może wywoływać stan napięcia nerwowego, męki Tantala, wyznacznik dalszych losów ucznia.
U jak układ, niespełnione marzenie, rodzaj cichej umowy zawartej z nauczycielem. Uczeń się nie uczy, a nauczyciel nie pyta.
W jak wagary, przerwa w mozolnej pracy ucznia, najprzyjemniejszy fragment życia szkolnego, wycieczki krajoznawcze po okolicy bez przewodnika, element intrygujący klasę.
Z jak zeszyt, kartki papieru do zapisywania, miejsce na twórczą pracę ucznia, w razie potrzeby łatwo wymienialny.
Drogie koleżanki i drodzy koledzy, w ten uroczysty nastrój pożegnania pragniemy się również łączyć i my, uczniowie klasy piątej. Życzymy Wam radości i samych sukcesów w odkrywaniu nowych tajemnic, a do wymarzonej przyszłości niech wiodą Was, yy, niech, niech wiodą Was same proste drogi. Ponad połowa, połowa Waszego dotychczasowego życia związana jest ze szkołą. Przekroczyliście szkolne progi pierwszego września dwa tysiące szóstego roku. Był to Wasz pierwszy krok w podróży.
Bardzo szybko okazało się, że chodzenie do szkoły ma swoje dobre strony. Można tu było wesoło bawić się w grupie koleżanek i kolegów. To właśnie w szkole rodziły się pierwsze przyjaźnie i sympatie. Niektóre z nich przetrwały próbę czasu i towarzyszą Wam nadal.
Szybko uczyliście się czytać i pisać. Wielkim przeżyciem było dla was ślubowanie klasy pierwszej i pasowanie na ucznia. Zaczęliście korzystać z biblioteki. Możliwość samodzielnego czytania książek otworzyła przed wami nowy, kolorowy świat. Klasa druga to dla wielu wspomnienia związane z pierwszą komunią świętą. Pierwszy w życiu egzamin, pierwszy garnitur, pierwsza suknia jak marzenie.
W klasie trzeciej czuliście się już bardzo swobodnie. Poznaliście przecież wiele tajników szkolnego życia. Jako wasi młodsi koledzy patrzyliśmy na was z podziwem i zazdrością. Klasa czwarta to początek kolejnego etapu edukacyjnego. Panią, która uczyła was dotychczas wszystkiego, zastąpili nauczyciele różnych przedmiotów. Byliście już jednak doświadczonymi uczniami. Szybko dostosowaliście się do nowych wymagań.
W klasie piątej zazdrościliście szóstoklasistom, którzy opuszczali szkołę, by rozpocząć naukę w gimnazjum. Poza tym chyba nic ciekawego. No może trochę więcej nauki lub jakaś rodząca się sympatia. Klasa szósta zaskoczyła was ogromem wiadomości i umiejętności, które trzeba było zdobyć. W drugim półroczu zmobilizowaliście jednak wszystkie siły, by świadectwo ukończenia szkoły podstawowej było jak najlepsze. Bywało, że chcieliście podkreślić swoją dorosłość. Nie zawsze było to miłe i rozsądne. Dlaczego przypominamy to wszystko? Otóż wraz z przekroczeniem progów gimnazjum zamknie się za wami pewien okres życia, okres najpiękniejszy i jeszcze beztroski. Czas dzieciństwa.
Goście w drogę pchnął i ukradkiem drzwiom się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. A ty idąc w świat, wierzysz klejnotem co dnia, chociaż to spać już od lat, wyzierać z jego dna.
Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz, jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go pod swój głos. Na rozstaju dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, Zapytałeś, dokąd iść, frasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc z płaczem brzus przymierzyć się i uronić pierwszy raz czerwone wino łzę. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz, jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos. Mapę życia w sercu masz, jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos.
Nie da się ukryć, że daliście mi nieźle popalić, ale wszystko kiedyś się kończy i nadszedł czas pożegnania. Czy się cieszę? Nie, wcale, choć głowa jest pełna rozmaitych przeżyć z waszym udziałem. Oj, napracowałam się na ten wasz dzisiejszy wizerunek, a zaczęło się tak niewinnie. Mali nieśmiali przekraczaliście progi tej szkoły. Później, podczas otrzęsin, zostaliście przyjęci do grona uczniów. Kolejne miesiące i lata upływały szybko. Były chwile trudne i ciężkie.
Znów nie odrobili zadania?
Ale proszę panią, ja chciałam...
Proszę mi nie przerywać. Za karę nie tylko odrobisz zaległą pracę domową, ale także za zadania ze strony sto dwadzieścia numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć i dziesięć.
No to już koniec.
W podobnej sytuacji był nie jeden z was, jednak skołatane nerwy pierwszych miesięcy roku szkolnego koiły święta Bożego Narodzenia, których zwiastunem były szkolne jasełka. A później znowu przychodziły miesiące batalii o oceny. Na szczęście życie ucznia nie polega jedynie na siedzeniu w szkolnej ławce. Niektórzy przeżyli dreszczyk turniejowych i konkursowych emocji. Przy tych okazjach nie mogło obyć się bez dyplomów i gratulacji.
Wspólnie uczestniczyliśmy w różnego typu akcjach, na przykład każdego roku sprzątaliśmy świat. Braliśmy udział, udział w wycieczkach, odwiedzaliśmy muzea, galerie. Wasze upadki i problemy czasami wspólnie udawało się nam rozwiązywać, kiedy jednak sami nie dawaliście rady, z pomocą przychodzili wam wasi rodzice. Tak było, ale teraz przedstawiam wam kogoś starszego ode mnie. Widać trochę sztywniacka, ale nie taka zła. Po prostu ma zasady. Więcej wymaga od uczniów niż ja, podstawówka. Ale spokojnie, będzie dobrze. Zanim wpadniecie do niej z wizytą, przy, przygarnie was przyjaciółka wszystkich szkół.
Witam! Zapraszam na wakacyjną wędrówkę, na górskie szlaki i piaszczyste plaże. Już jutro ruszajcie ze mną po przygodę.
Wakacyjna przyjaciółka zaprosiła mnie do siebie na wizytę, więc wypada kończyć. Ja, wasza poczciwa Buda, muszę się z wami pożegnać. Rozstaniemy się, moi mili, na czas wakacji. Nowy rok szkolny przywitacie już jako uczniowie gimnazjum. Przygarnie was moja starsza siostra. Do zobaczenia!
Baczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści. I krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie. Kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziemi, kuchenka wciąż waży. A po co, a po co tak dłubie i dłubie, a za co, a za co tak myśli i skubie? I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami wieczorem i rano. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.